Cześć, dzisiaj zapraszam Was na film, który przygotowałam razem z Magdą Zmianą oraz Asią Aż Plum Plum. Pokażemy Wam, jak spędzamy nasz babski wieczór, pokażemy Wam, jak relaksujemy się po naszym ciężkim dniu w pracy czy na uczelni. Mamy nadzieję, że film Wam się spodoba. Jeśli tak, pamiętajcie o kciuku w górze, w górę, <laughs> który jest dla nas bardzo e, ważny. Oraz zostańcie z nami do samego końca, bo mamy dla Was wspaniały konkurs, gdzie do wygrania są oczywiście wspaniałe e, nagrody. Wszystko wyjaśnione. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba i zapraszam Was do oglądania.
There's a lot that I've forgotten. There's a lot that I left behind. It's a long way home and I sing as I moan and pretend that I don't even mind. And if I say I'm fine, believe me, it's a lie, you see. 'Cause I'm a troubled man, a song without a melody. Well, that's just me. Wish you could be here now, wish you could be here with me. My remedy, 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 oh, my remedy. Had enough of all the travel, trying to find out where I belong. Well, I missed that train just a minute too late, when happiness was here all along. And I don't know why I was looking for a place of peace, when the northern sky has everything I'll ever need, but I can't see. I wish you could be here, wish you could be here with me. My remedy, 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 oh, my remedy. You know that I'll never change my mind, 'cause I know where I wanna be. I wish you could be here now, wish you could be here with me.
I know my own way back. And know I'm going down this road again. So hard to make your own track. If your feet keep sinking in, hold on if the road goes Slack, strong enough to pull me in again. No, I'm giving you a heart attack, but I'm the man that keeps on singing. Do you worse now? Do you worse now? Do you worse now? But do you worse now? Do you worse now? Do you worse now? Oh, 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 oh. I know my own way back, and know I'm going down this road again. So hard to make your own track. If your feet keep sinking in, hold on if the road goes slack. Strong enough to pull me in again. No, I'm giving you a heart attack, but I'm the man that keeps on singing. Do you worse now? Do you worse now? Do you worse now? But do you worse now? Do you worse now? Do you worse now? Oh, no, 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 no. Do you worse? Do you worse now? Do you worse now? Do you worse now? Oh, no, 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 no. But do you worse? Do you worse now?
Dziewczyny, mamy nadzieję, że film Wam się spodobał i nasze pomysły na babski wieczór również. Pamiętajcie, że każda z Was zasługuje na chwilę odpoczynku po ciężkim dniu, tak, po ciężkim dniu, <laughs> tak jak przedstawia to Magda, ja czy właśnie Asia. Każda z nas w ciągu dnia robi co innego, tak jak widzieliście u Asi, e, Magdy czy mój dzień, kompletnie inny, natomiast wieczorem każda z nas zasługuje na chwilę relaksu, detoksu i to było kilka naszych pomysłów, jak można właśnie taki wieczór spędzić. Chcemy Wam teraz powiedzieć kilka słów o produktach, które przetestowałyśmy podczas tego e, filmu, czyli mówimy tutaj o e, maskach Czysta Glinka z L'Oreala. Każda z nas miała inny kolor, czyli miałyśmy jeden składnik e, inny i Magda tutaj miała zieloną, Asia miała czerwoną,
Z eukaliptusem.
Czerwone algi.
a ja miałam czarną z węglem.
Moja maseczka dzięki eukaliptusowi miała działanie oczyszczające i odświeżające.
A jak wiecie, węgiel jest oczyszczający, absorbujący sebum, także moja była typowo oczyszczająca.
Mi po całym dniu zależy na tym, żeby ujednolicić kolor skóry i rozświetlić ją, także ja wybrałam właśnie tą z czerwonymi algami.
Czyli widzicie, na czym Wam zależy, skupiacie się na danym e, kolorze. Taki słoiczek starcza Wam aż na dziesięć aplikacji, także myślimy, że jest to naprawdę sporo. My zużyłyśmy Naprawdę niewielką ilość w
Nie, nie
Troszeczkę.
sumie.
widać zużycia.
Także y, na pewno Wam na długo mm, starczy.
I fajnie wspomnieć o tym, że ma bardzo fajny zapach.
Tak.
Każdy inny.
Teraz powąchamy. Wy nie możecie czuć, ale w sklepie sobie możecie oczywiście powąchać.
Powąchaj.
Y, to są takie odświeżające y, zapachy, nie są ciężkie, nie przeszkadzają.
Bardzo delikatne.
Fajnie ona zastyga na twarzy, także naprawdę wszystko e, uważam, że jest super. I myślę, że jest to nowość, jeśli chodzi o maski, które są w takich słoiczkach, bo zazwyczaj kupujemy w tych saszetkach, które ja osobiście ich nie lubię, one zasychają, nie zużywam, a to jest wszystko higienicznie fajnie e, zamknięte. Czyli pamiętajcie e, o głównych składnikach e, tych glinek. Taką, e, jaką glinkę sobie tutaj potrzebujecie zastosować, to właśnie e, używacie, czy właśnie z węglem, eukaliptusem, czy z czerwonymi e, algami. Także polecamy Wam właśnie nowe maski od L'Oreala w tych pojemniczkach. Przetestujcie, dajcie znać w komentarzach, co o nich sądzicie. I mamy dla Was, co Asia?
Konkurs.
Na...
Na Instagramie.
<laughs> Tak, konkurs odbywa się na moim Instagramie, tutaj macie nazwę Olciiak, wbijajcie, bo do wygrania są zestawy y, tych właśnie trzech masek, także będziecie mogli przetestować sobie wszystkie rodzaje e, tych masek, także nagrody są super. E, zapraszamy Was do konkursu na Instagramie, dajcie kciuka
W górę.
subskrybujcie mój kanał, e, wchodźcie na Instagrama i Snapchata Asi, wchodźcie na YouTube'a, Snapchata i Instagrama Magdy, nie Snapchata ona nie nagrywa, ale wyglądajcie ją.
Jak się poprawiłaś.
<laughs> Poprawiłam się. E, dziękujemy Wam za oglądanie, mamy nadzieję, że film Wam się e, podobał i pamiętajcie, detoks, regeneracja, relaks jest wszystko dla nas, także e, korzystajcie i róbcie sobie babskie wieczory, tak jak my. My idziemy dalej mm, plotkować i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!
Cześć!